Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Oczywiście zaczynamy od otwarcia niosek. Standardowo zresztą e, położyłem tutaj te worki siana, żeby mi tam nie przeszkadzały. I tak patrzę, czy jest czaruś, ale chyba go nie ma. No dobra, zobaczymy, ile wody wypiły. No trochę tej wody wypiły. Patrzcie. Okej, więc sam nie wiedziałem w sumie weterynarzowi, ile powiedzieć, ile one piją dziennie. Powiedziałem, że piętnaście litrów, więc tak myślę, że mniej trochę piją na pewno. No ale dobra, lepiej mieć więcej tego niż za mało. Okej, więc tak to wygląda. Wszystkie kurki zdrowe, wszystkie wychodzą. No patrzcie, żadna nie zostaje, wszystkie wyszły. Także to mnie cieszy, chociaż, że e, i ta ma coś, nie, myślałem, że ta ma coś z nogą. Ale nie, wszystko jest dobrze. No dobra, moi drodzy, więc tak to wygląda. Się zastanawiam nad zakupem e, no, wi, witamin Dolfos, kiedyś co stosowałem. Dolmix D N, czy coś takiego. Tutaj zostawię otwarte, żeby był przewiew. I tutaj oczywiście no też otwarte. Idziemy wypuścić gąski jeszcze. Silki, seramy i tak dalej. Niech sobie wszystko chodzi. No tutaj ta trawka ładnie już. Coś tutaj kiełkuje. Nie, wszędzie generalnie puściło. Tylko to jest kwestia, gdzie chyba więcej słońca, gdzie mniej, bo no tutaj widzicie, jest ładnie, e, ładnie nasłonecznione, a tam nie. Dobra. No wychodźcie, wychodźcie kurki. Wychodzimy. Oj, oj, oj. Jeszcze tutaj seramy. Też wyjdą zaraz. Okej, tutaj widzicie, jest trochę posprzątane, żeby już wziąć te wszystkie syfy od budowy tego e, płotu i tak dalej. To wszystko już ten... A i wyjaśniając sytuację tutaj, gdzie to było? Tutaj był ten worek z kamieniami i na tym e, tam mówiliście, że jest widać tego kurczaka, ale przyszedłem i to były kubki gęsi. Faktycznie wyglądało to jak kurczak, bo sam to odtworzyłem te, później te nagranie. I faktycznie to wyglądało jak kurczak, ale no niestety to były tylko kubki gęsi, także mm, także wiem, że tam pisaliście, lajkowaliście te komentarze, żeby zobaczył, żebym zobaczył, że, że tam leży. No taś, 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 chodźcie gąski, no kurczę, co one. Taś, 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 chodźcie, taś, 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 gąski, taś, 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 taś. Jaki problem? Cały czas mam problem z nimi, żeby je wziąć. Chodźcie. Taś, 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 gąski. Gąski, taś, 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 taś. Gąski, taś, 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 taś.
No kurczę. Jak ciężko je w ogóle wyciągnąć stąd. No idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. No, idziemy, idziemy. No, muszę je poganiać. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy, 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 no. No, dobra. Także muszę je zagonić, bo za mną to raczej nie pójdą. No dobra, sobie chodźcie tutaj. Jedzonko im trzeba wystawić jeszcze. No, teraz lecą. Teraz lecą. Wodę mają. Tutaj wyjadają od kotów. Okej, więc bierzemy tutaj to, te jedzenie dla nich. Damy im tutaj. Niech mają, o. Okej, one tutaj wodę wiedzą, gdzie podejść. Także tak to, moi drodzy, wygląda. Dzisiaj powiem wam, że tak zimno jest dosyć. Znaczy zimno, no trzynaście czternaście stopni, ale wiatr jest taki ostry. Także nie za przyjemnie jest. No okej, ale to wszystko w sumie z wypuszczania. A my widzimy się później w trakcie dnia. No dobrze, korzystając z okazji, że jest sobota, mam troszeczkę więcej czasu, więc przyszedłem. Muszę zresztą jeszcze zawiązać temu małemu poprawnie te stópki. Zobaczymy zaraz co i jak u niego. No i patrzcie, trzeba im trochę tego dać, trochę tej, tej paszy. Tu im przesypiemy to w jedno i damy im tutaj nowej. Niech jedzą, niech rosną. Będą większe, to się je weźmie na dwór, ale zresztą na razie nie chcę, bo ja nie wiem właśnie jak z tym choróbskiem będzie i, i nie chcę ryzykować. Zaraz y, policzę tak w ogóle ile mam tego. Y, myślałem, że nitka się odwiązała jemu. Zaraz zobaczymy, gdzie jest ten malutki. No gdzie on jest? Tutaj on jest? Tutaj jest, nie? Nie, to nie on. Tam jest, tutaj, o. Tutaj, tutaj. Tutaj jest, no. Zobaczymy, czy wszystko dobrze. Pękł, rozwiązała mu się chyba ta nitka. No. Rozwiązała mu się albo... Albo... No. Albo mu rozwiązała się, albo ją, wiecie, zrzucił gdzieś. No dobra, wodę trzeba wymienić, bo też brudzą, jak widzicie. Także wylewamy. Tutaj jakieś sitko by się przydało w tym zlewie. Wy, wywalimy te sianka tutaj stąd i tak dalej. No dobrze, dobrze, dobrze. Niech rosną. Pasze mają. I zaraz właśnie policzę, ile mam tych marans, ile mam tych araukana. Chyba araukana ciut mniej. No ale zaraz zobaczymy, więc widzimy się za chwileczkę. Ciężko mi policzyć tutaj, ale wydaje mi się, że jest to e, sześć marans i pięć araukana, bądź sześć Nie, co ja teraz? siedem marans i cztery araukana. Ale chyba, chyba pięć araukana i sześć marans, tak mi się wydaje. No dobrze, wodę mają, niech piją. No co, kurczaczki, muszę, wiecie, je przyzwyczajać, żeby mnie nie dziobały, żeby, żeby były spokojne co do mnie. A tu co? A, tu tylko jakiś paproch. No co, no co, muszę, wiecie, je głaskać, żeby nie były jak tamte spod kłoki dzikie. Te się przyzwyczają ładnie do mnie i tyle. No dobra, wezmę jeszcze im paszę z ręki, dam może. No macie, macie, macie. No, proszę. No dobra, już nie będę tutaj im zawracał ten chętnie, ale reszta tam siedzi w kącie, także wyrzucam to. Sprzątnę im, myślę, że za dwa dni. Nie mają tak brudno, mają czyściutko, więc za dwa dni im sprzątnę, nowe sianko dam, tutaj mam sianko, więc nie będzie problemu. Tutaj mają, na, nawet mam gdzie wyrzucić te stare, także nie będzie problemu. No dobrze, więc my widzimy się u niosek. Mam tutaj świeżo skoszoną trawkę dla kurek. Zobaczymy, czy zaraz będą jeść. Chociaż wszystkie weszły do środka, więc myślę, że nie. Nie wiem, czy zimno im dzisiaj, czy co. Bo dosyć zimno jest, więc... A tam zresztą też chodzą. O, lecą. No. No, chodźcie. Cip, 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 cip. Dobra, także wywalę im to. O Jezu. Jedną ręką to ciężko, powiem wam. Patrzcie, ile mają trawy. Gęsi coś takie są, że nic nie chcą poza trawą taką, wiecie, co same sobie oskubią. Bo chciałem im trochę tego dać, to w ogóle uciekały od tego, jak widzieliście ostatnio też e, tą marchewkę, co moja siostra im dała, to, to też nie za bardzo. No ale dobra, zobaczymy, z czasem może polubią. Dzisiaj mam zamiar im zrobić chlebek, zaraz zrobię. Może tutaj kurkom też trochę dam, no ale teraz widzę, że wychodzą, więc niech pójdą sobie zjeść. A my widzimy się później. Przyniosłem tutaj buraka od widza Bartka, także zaraz kurki posmakują. Z tego co wiem, nie jadłem jeszcze, ale z tego co wiem, babcia robiła, to wyszło przepyszne, także, e, także są super te buraczki. E, I do jedzenia, i na pewno kurkom zasmakują też. Gąski teraz idą. Proszę. No. Dobra, i zrobiłem jeszcze takie e, mokry chleb z, z paszą i pszenicą, także zaraz zobaczymy, czy gąski też to lubią. Damy im trochę zaraz tu jak są. Chociaż ja obawiam się, że one, one nie lubią, bo one coś takie są. Ale zobaczymy, no mo może posmakuje im. Zobaczą, więc może posmakują.
Niech na razie to niechętne. Ale żeby chociaż spróbowały. No dobra, ja przekroję buraka, tutaj mam taki nożyk, to e, przekroję i widzimy się za chwileczkę. Proszę, piękny buraczek, wezmę go może sobie w... A gęsi nadal nie posmakowały. Wezmę sobie może o coś takiego, żeby się nie... O, tak zrobię. Nie wiem w sumie po co, ale... No, żeby się im nie, nie wiecie, nie wywalił na drugą stronę. I dam tutaj kurkom. I zobaczymy. No na razie wiecie, na razie tu się boją mnie tutaj. No ale zaraz wejdziemy i zobaczymy, czy polubiły. No dobra, już dwie minutki minęły. Zobaczymy. Jedzą, jedzą. Coś tam skubią. Coś skubią. Niech mocniej poskubią, to będą miały buraczka. No dobra, tutaj parę kurek jest w środku. E, i weźmiemy im tą drugą połówkę. Tylko zasuniemy tutaj. O, dobra. No ale gęsi nie chcą, ja nie wiem, co z tymi gęśmi jest nie tak. Także bierzemy drugą połówkę. Zobaczymy w sumie, czy to takie miękkie. No takie... Nie jest miękkie, no wiadomo, jak burak surowy. Ale właśnie Bartek mówił, że one taki surowy, przekrojony jak najbardziej jedzą. Wiecie, one mają też dzióbki, to jak walną tym dzióbkiem, to też inaczej, nie? No dobra, weźmiemy im jeden na wybieg. Tam może pójdę. Zaniosę tam, gdzie jest kogut, dalej. I posmakują sobie. No tutaj też trochę tych kurek jest. Szczególnie tych brązowych. No macie, macie. Macie. Tutaj przeszkadza trochę ten ten, ale dobra. One przyjdą, zauważą. Co, kogucik? Nie bój się. Nie bój się. Zaraz zobaczymy jeszcze do tych kurek w szpitalu, tak zwanym. W tym tutaj moim szpitalu. Jak to tam u nich jest, wygląda sprawa, czy jakieś zmiany, czy polepszenia. A, no kurczę, teraz zasunąłem, dobra. Ciężko mówię, jedną ręką to jest wszystko ciężko. Dobra. Lecimy zobaczyć do kurek ze szpitala. Trzeba, wiecie, zaglądać, żeby, żeby sprawdzać ich stan. Więc zaraz zobaczymy. Tutaj widzę, kogucik sobie leży.
No wszystkie żyją. Jak oczka, tylko ta jedna ma oczko. No i kogucik lekko, tylko nie wiadomo właśnie, czy to podbite, czy ropa tam się będzie gromadzić. Z tego co widzę, to ma tak lekko taką śliwę pod okiem. No dobra, tak to wszystkie kurki chyba, oczka, wszystko jest ok. Wiadomo, nie podpadają mi niektóre z tych kurek, więc dlatego je tutaj zostawię. Ta chyba na, w najlepszym stanie jest ta o teraz na środku. Ta przy tym kogucie, o ta co teraz jest widoczna w rogu. Eee, no, więc tutaj wszystko ok, lekarstwo mają, jedzonko mają. Może im też buraczka przyniosę, niech sobie zjedzą. No, przyniosę im, niech się cieszą, nie? Dobra, więc widzimy się za chwileczkę. Buraka im na razie nie biorę, e, bo nie chcę kroić teraz następnego. Nie no, trawka ładnie już się ten, się wzbija. O, i znowu już jedną ręką tą ciężką budę. Dobra, tutaj, tutaj. Okej, jest już podparte. No dobrze, no macie kurki, macie. Przyniosłem im tego chleba z pszenicą i paszą. To też bardzo dobre im zasmakuje. No, te przynajmniej próbują. No, kogut odważny, ale kury coś widzę nie za bardzo. Ale zjedzą. Prędzej czy później zjedzą. Nie chcę im zostawiać tak otwarty, bym chętnie im zostawił, ale boję się, że wiecie, mi wyjdą. Także o, na taką szparkę zostawię. Tutaj mają jasno, przez to im wpada ich, wiecie, światło. Także wystarczy. No gąski, co wy takie jesteście nie do jedzenia? Nie do jedzenia, nie? Dobra, tutaj zostało, ale przyjdą kurki, czy silki przyjdą i, z... i wyźrą to. Dobra. Także to odkładam tutaj. Później dam jeszcze może silkom, e, nioskom i tak dalej. Seramom dam i tyle. Okej, więc widzimy się jakoś później. No dobrze, moi drodzy, mamy godzinę e, dziewiętnastą czterdzieści, jakoś tak. Zobaczymy jak z tym buraczkiem, bo długo mnie tutaj nie było u nich. A buraczka nie ma. Gdzie ja go dawałem? W tym go dałem. No gdzie one go wzięły? Niemożliwe, że ze skórką, co? Go wychapały. Co myślicie? Kurczę, no, gdzie one je mają? Tego buraka. A tu jest, no. No patrzcie, wywaliły go. Nic prawie nie ruszyły, wywaliły. Dobra, zostawimy im takiego. Zobaczymy, jak to będzie. Okej. Więc ja lecę do... E, lecimy do... No w sumie nie przerywam nagrania, bo po co? I lecimy zobaczyć do silek. Bo też dałem im, ale to tam dalej. Kurczaczki sobie latają. Dałem im e, tę, tą właśnie pszenicę. A, biała tam jest.
Dałem im właśnie tą pszenicę yy, z paszą i z chlebem mokrym. Tu gąski sobie dzisiaj tak bardziej na tej części tylniej chodziły. Także w sumie i lepiej. Tutaj niech obgryzają. Patrzcie, jak chwasty jedzą. Elegancko. Będzie jak naj-, trzeba jak najszybciej kupić tą siatkę, żeby, wiecie, było, było, e, no, żeby było, żeby były odgrodzone i wiecie, mogły mieć swoją tam trawkę. Okej, tutaj nic. A czemu seramy w ogóle? One już weszły sobie? Weszły, zaraz się ściemni, także ja już zapalę im tu światełko. Bo to zaraz, wiecie, zrobi się nagle ciemno. O, no dalej, tutaj też zapalimy, bo te zaraz też na pewno wejdą. No co, co, kwoka, co? Gąski też trzeba będzie zagonić, ale to jeszcze trochę. Gąski to później można wziąć. No, nie, kurczaczki. Ben... A, zobaczymy jak te tutaj w tym szpitalu. A tutaj sobie leżą. Na, na tym. A, zobaczymy. A nie, ja im buraka nie dałem, dałem im ten. Dałem im, moi drodzy, e, chleba, więc zjadły. Chleba zjadły. Okej. No tutaj sobie chodzą, widzę. Nie, kurki, chodzicie sobie tutaj. Okej, dobra. Jeszcze podleję zaraz za, za jasnego tą e, trawkę. Niech rośnie. A my jeszcze widzimy się u... Myślę, że u kurczaczków, gdziekolwiek w sumie. Może uda się zagonić już gąski. Gąski, taś, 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 taś. No chodźcie, chodźcie. Chodźcie. Bo to mówię, kwestia dwudziestu minut i, i będzie ciemno, a później po ciemku się męczę. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, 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 gąski, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, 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 chodźcie. No idziemy, idziemy, idziemy. Chodźcie, chodźcie, gąski. No dobra, już tutaj uda mi się, myślę, że je zagonić. Jeszcze sobie skubią jak zawsze. Tutaj podlałem, o, skorzystam z sytuacji, że tutaj jestem. Podlałem tutaj trawkę jeszcze ładnie, żeby, wiecie, nabrała tej wody. Tutaj to mi chyba też odżyło jakoś, nie wiem. Ten, e, ten stawik już w sumie niepotrzebny. Taka piaskownica jest, ale one i tak z tego nie korzystają. Więc tak to tutaj wygląda. Kurki już też tam, chociaż tam co ten kogut tam leci, zagania ją. Aha, przepraszam, nie widziałem. Nie widzieliście pewnie. Teraz zdepta ją.
O, te starsze to już może tam. Okej. No już myślę, że niedługo i jajka jakieś pierwsze będą. No okej, więc ja zaganiam gąski. Tutaj jedzonko mają, właśnie ile zjadły? Ja niedużo zjadły, widzicie. Przez noc to one tam za wiele nie zjedzą. Także mówię, one w dzień bardziej niech jedzą i tyle. No dobra, więc widzimy się jakoś później. No dobrze, udało mi się zamknąć gąski. Zamykam, niech idą spać. Jutro rano je wypuszczę. Sobie pobiegają. O, te gąski są naprawdę fajne. Piją. Jutro, a nie, jutro nie ma być ciepło, ale e, w któryś tam dzień ma być ciepło. Za parę dni. Więc wezmę te gąski i, i wezmę je może co... O Jezu. Przejęzyczyłem się, chciałem za dużo powiedzieć. Weź, wezmę je może e, nad rzekę. Co myślicie, co? Fajnie by było. Jakbym wziął taki wypad i nad rzekę poszedł z nimi. Fajny odcinek by powstał, by się pokąpały, nie? Fajne, fajne, dobra. Także ja pomyślę, wezmę je, jak tylko będzie pogoda. No a my widzimy się później. Wiecie co, seramy w środku, to mówię, zamknę i od razu. Silki też zamkniemy i będzie z głowy. Bo później się kończy tak, że ten dzień kończę tak naprawdę o dwudziestej czwartej, o północy jakoś, bo e, wiecie, jak wszystko zmontuję, zgram pliki i tak dalej, zamknę kury, to... Znaczy zamykam kury jakoś dwudziesta druga. E, tutaj też silki wszystkie weszły, także nie ma problemu, trawka podlana, więc zamykamy. O, no i super. Także jeszcze tylko będę musiał przyjść, zobaczymy, czy wszystkie silki. A jeden kurczaczek jest, drugi... Drugi chyba pod kwoką tam z tyłu siedzi. E, trzy silki są, no jest tam. Także dwa kurczaczki są. No, więc wszystko zamknięte, niech światło tylko mają, żeby sobie pojadły. Chociaż też w sumie bez tego światła by też nie, nie było najgorzej. Tyle, że trochę im dzień wydłużę. No ale teraz nie trzeba, bo jest jasno. Więc by się kładły spać po prostu tak jak światło dzienne gaśnie, jak słońce zgaś, zachodzi. E, I tyle w sumie by też wystarczyło. No ale dobra. No dobrze, moi drodzy, mamy już późną godzinę. Zajrzałem, zajrzałem jeszcze tutaj do, e, do kurczaczków. Zobaczymy, jak się mają. Chyba dobrze, co? Już nie będę ich tutaj budził za wiele, ale chcę im jeszcze wymienić wodę, bo tutaj mam. Także wyleję im, bo bardzo im brudzą. Okej, tutaj To zaraz opłuczę sobie, tylko jedną ręką nie dam rady. No i tą paszę, tylko tą paszę bardzo rozsypuję tutaj po klatce. Się zastanawiam, czy nie wziąć, bo one i tak wyjedzą tutaj. Dzióbkiem sobie dadzą radę. No dobrze, moi drodzy, więc ja im wlewam tutaj tylko wodę i widzimy się u kurek niosek. No, przepraszam, nie niosek, bo jeszcze nie niosą, ale u kurek. Co, Mersinka, idziemy do kurek, nie? Niluś, tu zawsze witam je, Niluś, jak przychodzę. No dobrze, dobrze, dobrze. No dobra. Więc, yy, no tak to wygląda, widzicie, ciemno. Dobrze, że mam tą latarkę. No i co, w zasadzie cichutko wchodzę. Nie wiem, na czym skończyłem, znowuż mi się e, zapisywanie przerwało. E, no, ale widzicie, trochę buraczka zjadły. Wiadomo, muszą się nauczyć, to jest kwestia czasu. No ale fajnie, bo już na grzędzie tutaj, na grzędach sobie siedzą. Się zastanawiam, gdzie jest ten kogucik. Chyba też już na grzędzie tutaj teraz spadł, a nie? Kogucika nie ma na grzędzie. Gdzie jest kogucik? O, tutaj jest kogucik. Pilnuje na dołach. Może i dobrze. No ale z czasem na pewno będzie, wiecie, na górze. Tak jak ten duży. No okej. Więc już wszystko mają. Ja zostawiam tak uchylone. W sumie nie wiem po co, żeby był, wiecie, jakiś większy przewiew i tak dalej. Niluś niech pilnuje. Tutaj wszystko mamy zamknięte. Generalnie wszystko jest zrobione, tylko przyszedłem, wiecie, a, dokończyć vloga, e, dokończyć tutaj organizację tego, e, no w sensie typu, wiecie, zgaszenie światła i tak dalej. Tak patrzę, że ta kwoka już w sumie tutaj nie uczęszcza. Tutaj tylko z nimi siedzi, bo już wczoraj ją właśnie tu przyłapałem, że tylko tutaj siedzi e, i dzisiaj, więc, więc myślę, że to będzie już można sprzątnąć i, i zagrodzić. Już niepotrzebne będzie. Także w sumie i też dobrze. No a tutaj jak te kurki? No kurki, tutaj nie, siedź, nie siedźcie na wejściu. Idźcie do środka. No dobra. Także zostawiamy. No i co, moi drodzy, dajcie łapkę w górę, miły komentarz, suba na kanale. Oczywiście zapraszam was, was również do e, opisu. Tam jest e, link do Facebooka, Patronite'a oraz Instagrama. Zapraszam bardzo serdecznie. No a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. Cześć.